Najtańszy z możliwych sposobów na granie w jakości 4K i to w 120 klatkach w określonych tytułach to konsola PS5 Slim. Wspiera ona również technologię Ray Tracing w określonych tytułach, wprawdzie śladowy, ale to i tak sztos, biorąc pod uwagę zakres ceny, w którym ta konsola jest dostępna. 1800 zł. Jest to sprzęt zorientowany stricte do grania. Z jej obecnością w ogóle nie potrzebujesz budować drogiego gamingowego kompa. Ponadto ogarnia również filmy Blu-ray, a także wykorzystasz jako Smart TV. Dzięki czemu obejrzysz tutaj Netflixa, Disneya, HBO, a także pograsz w gry, które są dostępne wszystkie na rynku, ale także również te, które w tym roku pojawiać się będą, na przykład najnowsze GTA 6. Konsola ta jest ulepszoną wersją starego modelu FAT z 2020 roku z przeprojektowanym układem chłodzenia. Zmiana technologiczna dotknęła również procesora. Masz tu obecny również szybszy dysk, terabajtowy SSD. Kupisz ją za kwotę 1800 zł z gwarancją w LuxShopie.